Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na haul, ale nie będzie to klasyczny haul kosmetyczny, jak to zwykle u mnie bywa, tylko haul domowy, zakupy do domu. I te zakupy będą głównie z Pepco. Na koniec filmu pokażę Wam jeszcze trzy produkty z Castoramy. Są to doniczki, jak widzicie na moim tle nie ma monster, bo będę je przesadzać do większych doniczek. Także dwie doniczki kupiłam na monstery, a jedną doniczkę na nóżkach, doniczkę okrągłą. Kupiłam z myślą o mojej pielęgnacji, bo chciałabym z tego zrobić organizer. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale jak w sklepie popatrzyłam na tą doniczkę, to miałam jakiś plan, także zobaczymy. Myślę, że za jakiś czas nagram Wam moją organizację kosmetyków, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, jak mam w szufladach poukładane, posegregowane, ale też jak wyglądają moje organizery na wierzchu. Także taki film pewnie za dwa trzy miesiące się pojawi, bo muszę się do tego zebrać. Dzisiaj Wam pokażę moje zakupy z Pepco. Dawno tego typu filmów u mnie na kanale nie było. Po pierwsze dlatego, że weszłam mocno w content kosmetyczny, no i te zakupy domowe, tego typu filmy troszeczkę odeszły na dalszy plan. A po drugie dlatego, że dawno nie robiłam tak dużych zakupów. Kupowałam raz na jakiś czas jakieś pojedyncze produkty, akcesoria domowe czy dekoracje, ale właśnie na większych zakupach nie byłam. Tym razem jak pojechałam do Pepco, to nie liczyłam, że kupię tak dużo, ale okazało się, że naprawdę fajne rzeczy można znaleźć, których kiedyś nie było. Ja w Pepco, szczerze mówiąc, byłam ostatni raz kilka miesięcy temu, jak nie rok, i wtedy za bardzo nic nie kupiłam, a dzisiaj naprawdę mam sporo rzeczy do pokazania, także może ten film okaże się dla Was przydatny, może akurat czegoś podobnego szukacie i okaże się, że w Pepco coś takiego jest. Zaczniemy od produktu, który posłuży mi jako organizer na kosmetyki, także jest to haul domowy, ale z takim kosmetycznym twistem. Pokażę Wam produkty, które mogą zastąpić organizery na kosmetyki. I pierwszy produkt jest to organizer piętrowy do szuflady kuchennej, organizer na sztućce. Bardzo fajnie, że jest to forma piętrowego organizera. Ja nie będę tego w ten sposób używać, bo nie będę wkładać tu sztućców, tylko kosmetyki, więc po prostu sobie ten organizer rozłożę i będę miała dwa. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Jeśli chodzi o cenę tego organizera, to on kosztował dwadzieścia złotych, więc myślę, że całkiem fajna cena. Kolor czarny, więc super, dlatego że ja, jeśli chodzi o mój pokój makijażowy, mam głównie kolor czarny oraz wykończenia bambusowe, czyli tego typu organizery. I jak rozłożymy sobie ten organizer, wygląda to tak, więc mamy naprawdę dużo miejsca. Myślę, że te organizery spokojnie zmieszczą mi się do Alexa, a jeżeli nie, to wrzucę je do komody z tyłu. Z tyłu mam też komodę z Ikei, ale to jest jakiś inny model. Także tak się to prezentuje, mamy naprawdę sporo przegródek, zmieszczą się tutaj i produkty podłużne, typu kredki, tusze do rzęs, czy jakieś produkty do brwi, ale też produkty do twarzy, pudry, bronzery, rozświetlacze. Jakoś to fajnie poukładam i na pewno w filmie z organizacją Wam to pokażę. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać, bo dzisiaj nagrywam specjalnie przy świetle dziennym, nie włączałam lamp, żeby Was nie prześwietlać. Także taki organizer, dwie dyszki, myślę, że bardzo dobra cena i na kosmetyki, i do kuchni, więc jest to produkt bardzo uniwersalny.
Z tej samej jakby serii kolekcji kupiłam też ociekacz na sztućce. Ja mam ociekacz metalowy, ale on mi się nie sprawdza, bo niestety te sztućce z boków wychodzą, są po prostu za duże dziury. To jest ociekacz zabudowany, więc nic nam nie będzie wypadało. Fajnie, że mamy pod spodem kieszonkę na wodę, więc możemy sobie to ładnie, bezproblemowo oczyścić. I jeśli chodzi o ten produkt, to on ma takie delikatne tłoczenie. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Więc wygląda bardzo ładnie i moim zdaniem fajnie by się to sprawdziło na pędzle. Ja moje pędzle na biurku trzymam w czarnych doniczkach i są to doniczki również z Pepco, także nie są to organizery, tylko produkty, które przearanżowałam, tak można to nazwać. Więc myślę, że ten ociekacz też fajnie by się sprawdził jako organizer na pędzle. Mamy tutaj trzy przegródki, więc można by było dzielić te pędzle na przykład na czyste i brudne, albo na pędzle do twarzy, do oczu i jakieś dodatkowe. Także całkiem spoko sprawa i ten ociekacz kosztuje dziewięć złotych, więc myślę, że znowu bardzo, bardzo niska cena. Trzecia rzecz, jeśli chodzi o akcesoria kuchenne, to suszarka do naczyń, również w kolorze czarnym, bardzo fajnie zrobiona, siedemnaście złotych, więc znowu super cena. Może to nie są jakieś rewelacyjne jakościowo produkty, ale powiem Wam, że na jakiś czas wystarczają. To nie jest taki produkt na miesiąc, że on się od razu rozwali, tylko ten plastik jest dosyć porządny. Mamy tutaj również tą podkładkę na wodę, więc można to bezproblemowo wyczyścić. Ostatnio szukałam takiej suszarki do naczyń w internecie, także nie spodziewałam się w sumie, że znajdę ją w Pepco. Fajnie, że coś takiego było, bo pojechałam do Pepco, żeby zobaczyć tą kolekcję dla dzieci z postaciami z bajki Zwariowane Melodie, czyli tam Królik Bugs, Kaczor Daffy i te sprawy, bo robię wyprawkę dla mojego synka do przedszkola, no i pomyślałam, że może coś upoluję, a okazało się, że znalazłam naprawdę rewelacyjne rzeczy do domu, także ta suszarka jakby co, bardzo dobrze wykonana, fajnie wygląda, no i siedemnaście złotych, więc myślę, że bardzo niska cena. Przejdziemy sobie teraz do akcesoriów łazienkowych, troszeczkę zmieniam wystrój łazienki, także nie pasowały mi te akcesoria, które miałam i znalazłam takie bardzo fajne, przezroczyste. Mamy tutaj motyw z muszelkami i pływa nam woda. I te akcesoria widziałam kiedyś w Pepco, ale po prostu nie były mi potrzebne, także nie zwracałam uwagi, a teraz właśnie czegoś takiego szukałam. I to jest akurat pojemnik na mydło, kosztował osiem złotych. Wygląda naprawdę ładnie i nie jest taki super lekki, więc jest całkiem fajnie wykonany. Dodatkowo dokupiłam pojemnik na mydło w płynie i tutaj mamy podzielone to jakby na dwie przegródki. Z jednej strony mamy tą dekoracyjną wodę i muszelki, a z drugiej strony mamy miejsce na mydło, więc całkiem spoko. I ten produkt był akurat przeceniony, kosztował siedem złotych. I dodatkowo dokupiłam jeszcze pojemnik na szczoteczki do zębów i on też był przeceniony, kosztował sześć złotych i tutaj również mamy tą dekoracyjną wodę. Mamy tutaj przykrywkę, więc może to nam w sumie posłużyć jako pojemnik na jakieś drobiazgi, na gumki, na wsówki, ale ogólnie jest to pojemnik na szczoteczki, także ja w ten sposób będę go używać. Myślę, że naprawdę spoko zestaw. No i za cały ten zestaw zapłaciłam około dwadzieścia złotych, więc znowu cena fajna, a wykonanie całkiem porządne. Kolejny produkt to taki plastikowo-bambusowy organizer z przegródkami i on kosztował dwanaście złotych.
Pomyślałam, że kupię go sobie, żeby przechowywać produkty do włosów, typu gumki, typu wsówki, jakieś, wiecie, takie małe drobiazgi, które gdzieś tam mi się walają w szufladach, ale zastanawiam się, czy nie spróbuję poukładać w nim pomadek, bo myślę, że jest idealny, jeśli chodzi o wysokość. Podejrzewam, że nie będę mogła go wtedy zamknąć, więc jeszcze się zastanowię, co z tym organizerem zrobię, ale jeżeli wrzucę tutaj pomadki, to myślę, że ta płytka sprawdziłaby się jako taka mini patera. Można by było ustawić na niej jakieś malutkie świeczki, jakieś mini dekoracje. Jest to bambusowe, więc będzie mi pasowało do innych organizerów. Także znowu fajna cena, dwanaście złotych. Jeżeli czegoś takiego szukacie, no to myślę, że całkiem spoko. Dalej ręczniki i powiem Wam, że tutaj bardzo pozytywne zaskoczenie, dlatego że ja kiedyś kupowałam ręczniki z Pepco, płaciłam chyba po dziesięć złotych za takie pięćdziesiąt na sto centymetrów i kupowałam je do łazienki na dół, bo mam koło kotłowni łazienkę, z której mąż korzysta, jak pali w piecu. A jeśli chodzi o wiosnę, o lato, to jest taka łazienka użytkowa, łazienka gościnna, wtedy jest ogarnięta. I właśnie takie ręczniki, powiedzmy, słabszej jakości, po dziesięć złotych kupowałam do tej łazienki. Ręczniki z zeszłego roku niestety już nie nadają się do użytku, także stwierdziłam, że po prostu kupię kilka ręczników na ten rok, na ten okres jesienno-zimowy. Ale okazało się, że w Pepco są fajniejsze ręczniki, nie są dużo droższe, bo kosztują piętnaście złotych. Również jest to wielkość pięćdziesiąt na sto centymetrów, ale są naprawdę dosyć grube, takie porządne. Może nie są to najlepsze ręczniki na świecie, nie ma co się oszukiwać, ale w tak niskiej cenie myślę, że jakościowo wypadają naprawdę całkiem fajnie. Bo ja byłam przyzwyczajona do jakości ręczników z Pepco raczej takiej bardzo niskiej, no to były takie szmatki, one wytrzymywały jeden sezon, a te ręczniki są naprawdę całkiem porządne, mają tutaj fajne tłoczenia. Oczywiście wszystko wyjdzie w praniu, jak upiorę te ręczniki kilka razy, no to dopiero dowiem się, jaka jest ich prawdziwa jakość, ale na pierwszy rzut oka wygląda to całkiem fajnie. Także wzięłam dwa ręczniki w kolorze, no takim powiedzmy granatowym, ciemny niebieski i wzięłam dwa ręczniki w kolorze zielonym i one mają troszeczkę inne tłoczenia. Wyglądają tak. I te są jakby troszkę bardziej miękkie, one też nie są super cienkie. To są ręczniki grubsze niż te, które kupowałam co roku, bo tamte były naprawdę takie szmatkowe, a te są całkiem fajne. Więc jak mi się sprawdzą i po praniu będą wyglądały dobrze, to nie wiem, czy nie kupię sobie kilku sztuk, żeby używać po prostu do wycierania rąk w łazience na górze. Bo naprawdę bardzo pozytywnie mnie ta jakość pod palcami zaskoczyła. Kupiłam sobie też mniejsze ręczniki, a właściwie ręczniczki. I to są już takie typowe cienkie szmatki, trzy złote za sztukę, trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów. I takich szmatek używam do czyszczenia pędzli, bo jeśli chodzi o takie gąbeczki do pędzli, to powiem Wam, że mam, ale one mi się nie sprawdzają, jakoś tak po nie nie sięgam. Wolę po prostu mieć taki ręcznik i ewentualnie, jeżeli chcę użyć tego samego pędzla do dwóch cieni, to po prostu przecieram sobie w taki ręczniczek. I może to nie jest jakiś super miękki ręcznik i pod palcami on nie jest zbyt przyjemny, ale jeśli chodzi o czyszczenie pędzli, to ładnie doczyszcza cień i nie robi nic złego z włosiem. Także to mi się naprawdę super sprawdza. Wzięłam sobie dwie sztuki w takim ciemniejszym kolorze, bo kupowałam kiedyś białe, ale one się niestety nie dopierały.
Także wzięłam tym razem ciemniejsze. Ramka na zdjęcie i znowu bardzo pozytywnie się zaskoczyłam, bo jak kupowałam ramki z Pepco powiedzmy rok, półtora roku temu, ostatni raz, to pamiętam, że one były fajne, ale nie można było znaleźć takich bardziej porządnych. To były takie ramki no średniej jakości, wyglądały ładnie, ale nie były, wiecie, porządne, grube, a to jest ramka naprawdę porządna. Kupiłam dwie takie ramki, jedna już wisi, a drugą pokazuję Wam w opakowaniu i jest to ramka A cztery, kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Jest to ramka porządna, wygląda bardzo ładnie, może nie jest jakaś bajerancka, ale my szukaliśmy akurat tego typu ramek, takich wiecie, troszkę w starym stylu i właśnie w takim kolorze. Także w Pepco po dwadzieścia pięć złotych takie ramki znajdziecie. Koniec zakupów z Pepco, pokażę Wam, co kupiłam z tej dziecięcej kolekcji Looney Tunes i kojarzy mi się, że nawet chyba są kosmetyki z tej kolekcji, z tej serii. Chyba Revolution wrzuciło do Pepco te produkty. U mnie w Pepco akurat tego nie było, ale widziałam w internecie, że chodzą słuchy, że coś takiego jest. Ja kupiłam rzeczy dla mojego małego i tutaj mam zestaw poduszka plus kocyk. Ten zestaw kosztował czterdzieści złotych, jest bardzo ładnie zapakowany, więc jest to idealna opcja na prezent. Nie będę go rozpakowywać, bo to idzie do przedszkola. Poduszka jest bardzo miękka, taka dosyć gruba. Jeśli chodzi o tą poszewkę, też jest fajnej jakości. Także mam nadzieję, że ta poduszka się szybko nie spłaszczy, że długo posłuży. Co do kocyka, również jest bardzo miękki i znalazłam jednak informację na opakowaniu, co to jest za wielkość. Kocyk ma sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt, a poduszka to jest standard czterdzieści na czterdzieści. Także jeżeli chcecie sprawić dziecku jakiś fajny prezent tego typu, no to myślę, że naprawdę spoko zestaw. Albo właśnie opcja do przedszkola. Mój mały ma trzy lata, będzie leżakował, więc musi coś takiego mieć. Mam nadzieję, że mu się sprawdzi. Dla małego kupiłam również z tej serii zestaw ręczników, one też są na liście wyprawki do przedszkola, także się przydadzą. I ten zestaw kosztował piętnaście złotych, także siedem pięćdziesiąt za ręczniczek. Ostatnia rzecz z tej kolekcji to kosz na zabawki i pomyślałam, że to będzie idealny kosz na pluszaki, bo on jest miękki, troszeczkę się jakby rozciąga, więc można zmieścić sporo tego typu rzeczy, czy pluszaków, czy poduszek, czy na przykład kocyków. A druga super sprawa to to, że on się tak przechowuje, że jeżeli nie jest nam potrzebny, no to chowamy go gdzieś za szafę i on tak naprawdę nie zajmuje w ogóle miejsca. Ma dodatkowo rączki, więc jest łatwy w transporcie, tak można to nazwać. Także naprawdę super kosz i on był mega tani, bo kosztował tylko piętnaście złotych, więc naprawdę rewelacja. Tak wygląda po rozłożeniu, więc jest bardzo pojemny. Myślę, że zmieści się tutaj mnóstwo pluszaków. Jeśli chodzi o inne zabawki, o takie cięższe zabawki, to nie radziłabym, bo pewnie to się szybko rozwali, bo jest to dosyć cienkie, ale na takie bardzo miękkie zabawki, na poduszki czy koce, myślę, że idealna sprawa, no i wygląda bardzo ładnie. Jeśli chodzi o Pepco, to by było na tyle. Pokażę Wam jeszcze na koniec doniczki, które upolowałam w Castoramie.
I to są doniczki Structural Effect, czyli mamy taki efekt strukturalny, tak to nazwijmy. Wyglądają naprawdę ładnie, są dosyć grube. Jeśli chodzi o cenę, to kosztowało około siedemnaście złotych, więc myślę, że całkiem spoko. No i naprawdę prezentują się bardzo ładnie, bo one są niby czarne, ale właśnie mamy tutaj lekkie przetarcia. Myślę, że na tle z moimi monsterami będą się prezentowały super. Są w końcu dosyć duże, bo monstery się naprawdę szybko rozrosły. Muszę je w ogóle rozsadzić, bo podejrzewam, że taka monstera nie będzie się mieściła w tej doniczce, ale że chcę je rozsadzić, no to taka mniejsza pójdzie do mniejszych doniczek, a większe pójdą do tych. Ogólnie jeśli chodzi o Castoramę, to naprawdę polecam tam polować na doniczki, bo jest ich mnóstwo, są różne faktury, są doniczki ceramiczne, są doniczki plastikowe, z różnych, różnych materiałów, także polecam. I na koniec doniczka na nóżkach Eco Wood Collection i jak ją zobaczyłam, to pomyślałam sobie, kurczę, to może być idealny organizer na moją pielęgnację. Wygląda przepięknie, mamy tutaj takie jaśniejsze nóżki, no i mamy ciemniejszą doniczkę. Ona ma taką jakby delikatną fakturę, pod palcem nie ma faktury, jest gładka, ale wygląda, jakby miała. Jeśli chodzi o środek, to wygląda on tak, więc tutaj mamy taką nakładkę, jeżeli chcielibyśmy tutaj włożyć kwiaty. Oczywiście do takich doniczek nadają się tylko kwiaty niskopienne, takie mocno rozrastające się, ale w bok albo w dół, bo to jest doniczka bardzo płaska. Jak wyjmiemy sobie tą nakładkę, to mamy w środku coś takiego. No i powiem Wam, że teraz jest dosyć głęboko. Co prawda mamy tutaj cztery miejsca na nóżki, które troszkę przeszkadzają, ale myślę, że da się to ograć i pielęgnacja będzie w tym wyglądała spoko. Także widzicie, niby doniczka, ale można zawsze coś pomyśleć, można coś pokminić. I taka doniczka kosztowała chyba dwadzieścia pięć złotych, także myślę, że cena całkiem spoko. Jak mówiłam, za jakiś czas nagram Wam moją organizację makijażu, jak i pielęgnacji. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to się sprawdzi w formie organizera na pielęgnację. Jeśli chodzi o ten domowy haul, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że ten filmik Wam się spodobał. Jest to troszkę coś innego, trochę odeszłam od tego typu filmów, ale powiem Wam, że sama lubię takie filmy oglądać. Także jeżeli Wy też lubicie takie filmy oglądać, to dajcie mi znać w komentarzach, może raz na jakiś czas będę Wam taki haul domowy wrzucać. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!